Nie ma co ukrywać, że jednym z najgłośniejszych tytułów ostatniego czasu jest produkcja GTA 6. Na internecie pojawia się masa plotek, zajawek, trailerów i tego typu rzeczy, lecz są to niestety fejkowe informacje. Rockstar na razie nic nie zdradza nam na temat ich nowej gry, dlatego na razie pozostaje nam spekulować. I chyba nikomu nie muszę tłumaczyć, że jak Rockstar zabiera się za grę, to wychodzi po prostu niesamowita. Zapewne chcecie przykłady. Oto i one. No generalnie to nie muszę daleko szukać, bo wystarczy spojrzeć na mój pulpit. GTA 5 to przecież klasyk i jeśli ktoś nie ograł jeszcze tej gry, no to jest serio krucho. Kolejne? Spoko, nie ma sprawy. Red Dead Redemption 2. Przygody Artura Morgana potrafiły nieraz mocno przykuć do fotela oraz wywołać masę łez. Jeśli chodzi o GTA 6, to tutaj zakładam, że będzie podobnie. Kozacka fabuła i masa nowych i innych elementów. Co by nie było, to gwiazdy rocka potrafią dochować tajemnicy. A no właśnie, tutaj możemy się na chwilę zatrzymać. Pracownik Rockstar Games mógł ostatnio ujawnić informację o niezapowiedzianej produkcji. No i co z tego wynikło? Po prostu wywołało na weekendzie burzę spekulacji. Już od jakiegoś czasu wiadomo, że ukochany deweloper Grand Theft Auto 5 i Red Dead Redemption 2 pracuje nad nowym projektem, ale Rockstar milczał, co to może być. Najpopularniejszym oczywiście tytułem ze strony fanów jest GTA 6, ponieważ jak już wspomniałem w internecie, roi się od plotek i spekulacji na temat kolejnej części. Gracze czekający na kolejne GTA trzymają się każdego skrawka informacji, które mogą sygnalizować, że kontynuacja jest w drodze. Czy to jakiś napis w GTA 5 jest podobny do przykładowo innego napisu w GTA 3. Jednak Rockstar starał się zapewnić fanów, że minie trochę czasu, zanim nadejdzie GTA 6, a niedawny wyciek z wnętrza firmy sugeruje, że ich następna produkcja to może być totalnie coś innego. Deweloper GTA rzeczywiście przygotował się do nowych projektów w ciągu ostatnich kilku miesięcy, ponieważ niedawno w październiku przejął gry dewelopera Crackdown 2 Ruffian. W międzyczasie Rockstar cieszył się udanym rokiem 2020 dzięki Grand Theft Auto Online. Odnotował on rekordowy wzrost liczby graczy dzięki takim wydarzeniom jak spontaniczna wojna gangów z kosmitami i sklep Epic Games Store oferujący GTA 5 totalnie za darmo w maju. Mimo to Rockstar Games patrzy w przyszłość, kontynuując tę falę sukcesów aż do 2021 roku. No ale wydaje się, że na razie zależy mu na utrzymaniu nadchodzących planów w tajemnicy. Ten krótkotrwały wyciek Gandera nie ujawnił praktycznie nic na temat tego, co firma ma naprawdę w zanadrzu. Serwus, witam was wszystkich bardzo serdecznie na Lootboxie. Taki materiał z kamerką, albo czemu nie.
W tym filmie pogadamy sobie o jednym z najlepszych modów obecnie do Cyberpunka 2077, nowej produkcji, która jest po prostu połączeniem The Last of Us, DayZ oraz The Division, leciutko pogmatwanej w sprawie połączenia Microsoftu z Bethesdą oraz o prawdopodobnym filmie z Wall Street Bets i GameStopu w rolach głównych. Jako że dzisiaj odcinek z kamerką, to zostawcie subskrypcję z dzwonkiem, łapkę w górę oraz komentarz. No to co? Zaczynamy! O kurde. Nie, wszystko żyje, wszystko żyje, zapraszam do intra, nara. Oho, ho, Cyberpunk. A przecież odcinek bez właśnie Cyberpunka 2077 to odcinek stracony. Produkcja Redu zadebiutowała 10 grudnia, a już cieszy się niemałą biblioteką modyfikacji.
Przykładem oczywiście może być mod, który usuwa policję z gry. Ostatnio pewien użytkownik o nazwie SNT także postanowił stworzyć swojego moda i tak właśnie powstało Climate Change.
Dodaje on różne warunki atmosferyczne, które nie pojawiały się dotychczas w Cyberpunku. Jak widać na materiale, modyfikacja pozwala nam pobawić się w Boga i pozmieniać trochę pogodę. I nie, w Night City nie doświadczymy już słoneczka. Teraz całe miasto otoczone jest przez otulającą wysokie budynki gęstą mgłę, szaro-brunatnym smogiem, gęstymi chmurami zakrywającymi niebo, rzęsistym deszczem, niewielkim zachmurzeniem, przez które od czasu do czasu przebijają się promienie słoneczne oraz gęstą, żółto-pomarańczową, toksyczną mgłą.
Zakrywa to niebo i wygląda to serio mocarnie. A może ta modyfikacja przypomina wam jakąś serię filmów?
Bez kitu, z tą modyfikacją naprawdę wygląda to niemal identycznie jak Blade Runner. Cyberpunk został już w sieci kilka razy porównywany do tej produkcji, bo przecież oba dzieła mają swoje miejsce w przyszłości. Powiem wam, że skoro teraz tak mają wyglądać modyfikacje, to jednak dobrze, że Redzi tworzą narzędzia moderskie. Przecież dzięki nim będzie można o wiele łatwiej pobawić się edytowaniem produkcji. Jeśli ogrywaliście The Last of Us, DayZ bądź The Division, to zastanówcie się, co powstanie z połączenia tych trzech dzieł. Totalna miazga. Właśnie taką produkcją będzie The Day Before.
Ta nadchodząca gra MMO to w istocie trzecioosobowa strzelanka, w której znajdziemy standardowy zestaw postapokaliptyczny.
Są craftingi, ale zostały mocno uproszczone. Pojawi się trochę lokacji do eksplorowania, oczywiście także lutowanie. Założę się w sumie, że pojawiły się na ziemi jakieś gloki albo ammo do nich. Oczywiście nie zabraknie walki z zarażonymi innymi graczami.
The Day Before rozgrywać ma się w mieście, ale klimat jest taki bardziej kameralny i w stylu The Last of Us. Przecież tam również chodziliśmy po rozwalonych i zarośniętych miastach. Bywało, że podnosiliśmy też rzeczy z ziemi. No i w tej produkcji również były bronie.
No przyznajcie, trochę podobne produkcje. A właśnie, popatrzcie na logo, przecież widać, że mocno się wzorowali. A tak poza tym, to jest to praktycznie 1 do 1 Nowy Jork z The Division. Obczajcie to. No, <laughs> Wygląda to niemal identycznie. I to nie zostało zrobione przez fana, lecz to jest po prostu tak zwany wallpaper produkcji. Jeśli chodzi natomiast o grafikę, to prezentuje się niesamowicie. Tutaj po prostu każdy element zadziwia, ale no nie ma co tak naprawdę się dziwić, bo jest 2021 rok i taka jakość tekstur będzie teraz coraz częściej w grach. Dodatkowo na naszej drodze spotykamy kolonię ocalałych, gdzie możemy pokonwersować ze znajomymi, kupować od nich bronie albo wymieniać się między sobą.
Powiem szczerze, po ograniu The Last of Us 1 i 2 myślę, że dzieło mi się spodoba, nawet jestem przekonany, ale już wiem, że nie pobiję Tlow.
Jeśli śledzicie, co ostatnio działo się na giełdzie, to zapewne jesteście zaznajomieni z sytuacją. Potężne starcie między pasjonatami skupionymi na subreddicie Wall Street Bets oraz wielkimi funduszami inwestycyjnymi grającymi po to, aby spadła wartość akcji sieci sklepów GameStop.
Z tego, co można zauważyć, jest bardzo zacięty pojedynek. A szkoda, że ktoś tego nie chce udokumentować. A no właśnie tak mówili ludzie przed 1 lutym.
Pewien autor książek, a mianowicie Ben Mezrich, postanowił podjąć się wyzwania i napisać lekturę na ten temat. Dodam tylko, że na podstawie jego książki Miliarder z przypadku David Fincher nakręcił film The Social Network, który tak ostatecznie wypadł całkiem nieźle. Amerykański pisarz przedstawił plan wydania swojego dzieła The Antisocial Network. Przedstawi ona kulisy sprawy internautów, którzy postanowili wziąć byka za rogi i stawili czoła gigantom z Wall Street.
Publikacja na razie jest w fazie przygotowywania, ale podobno pojawi się pod koniec lutego. I co ciekawe, Hollywood już upomniało się o to dzieło.
Wytwórnia MGM zaczęła podejmować kroki mające na celu wykupienie do niej praw. W gronie producentów mają znaleźć się Cameron i Tyler Winklevoss. Generalnie nazwisk jest o wiele więcej, ale to są takie najważniejsze osoby. Microsoft i Bethesda. Każdy myślał, że temat tego przejęcia już został rozwiązany i wszystko poszło pomyślnie. A tutaj okazuje się, że niezbyt. Jeśli dobrze pamiętam, to Microsoft informował o kupnie ZeniMaxa we wrześniu 2020 roku.
Generalnie jeśli ktoś nie wie, to jest to właściciel Bethesdy, co łączy się z tym, że jest odpowiedzialny za The Elder Scrolls, Wolfensteina albo Fallouty. Ostatnio wyszło na to, że Microsoft w pełni nie przejął firmy ZeniMax, gdyż potrzebna do tego jest zgoda Komisji Europejskiej.
Serwis Reuters informuje fanów gier, że obie spółki co prawda doszły do porozumienia w sprawie zakupu, ale no nie obejdzie się bez głosu wspomnianej już Komisji Europejskiej. Umowa nie ma jej zgody, a bez niej niestety się nie obejdzie.
Jeśli chodzi o praktyki monopolowe w Unii Europejskiej, są one bardzo ważne, przynajmniej jeśli chodzi o kapitał z zewnątrz. Decyzję KE poznamy w dniu 5 marca.
Wówczas okaże się, jak został rozwiązany wniosek o pozwolenie na transakcję złożony przez Microsoft 29 stycznia.
To by było dzisiaj na koniec, ja się zwijam. Serwus!